Konfederacja, wolność i niepodległość.
Panie Marszałku, Panie Ministrze, Wysoka Izbo. No niemożliwe jest w zasadzie kolejne posiedzenie Sejmu bez nowych unijnych regulacji. Tym razem z Brukseli mamy projekt dotyczący ujednolicenia systemu kwalifikacji właśnie członków załóg z żeglugi śródlądowej. Ja tylko pytanie, czy to jest aż tak niezbędne, czy to nie jest kolejny element ujednolicania systemu prawnego, kolejna cegiełka do budowania jednego europejskiego superpaństwa dla unionistów i reszty obywateli. Bo na wstępie warto też zwrócić uwagę, czy w przyszłości będzie dla kogo budować, czy dla kogo będzie tworzyć te nowe rozwiązania, ponieważ jeśli szlibyśmy za lewicowcami, za eko-oszołomami, to w Polsce w zasadzie nie będzie gdzie pływać i nie będzie jak żeglować po rzekach, które no dzisiaj są bardzo mało żeglowne. W przeciwieństwie do krajów, które jakoś sobie z tym poradziły, no Niderlandy czy Niemcy, to te organizacje pseudoekologiczne mają w Polsce duży wpływ i ja boję się o to, że za chwilę po prostu nie będzie komu wydawać nowych certyfikatów, pomimo że transport śródlądowy jest faktycznie bardziej ekologiczny, mniej emisyjny, o czym trzeba też w tej dyskusji pamiętać oczywiście. <clears throat> A wracając bezpośrednio do tych nowych regulacji, tutaj narzuca się to, że będzie znowu jedno ujednolicone prawo z resztą krajów. To ma swoje plusy, ma swoje oczywiście minusy. No, my zasadniczo uważamy, że to, co przychodzi z Brukseli, nie powinno być bezrefleksyjnie przenoszone do naszego systemu prawnego. Bo, szanowni państwo, co będzie z osobami, które muszą wymieniać dokumenty? No to jest kolejne utrudnienie ich życia w tym wypadku. Wzrosną też ceny egzaminów. Dodatkowo jeszcze, no, co się stanie z bosmanami, co się stanie z szyprami, których istnienia to unijne prawo w zasadzie nie przewiduje, jak to będzie rozwiązane. No, zamiast zajmować się takimi rzeczami i właśnie no, widzimy, że, widzimy, że moglibyśmy zająć się czymś znacznie bardziej poważnym niż posłusznym wprowadzaniem tych unijnych zakazów, nakazów, zmian. No ale widzimy, że w polskim systemie ta partia rządząca poprzednie w zasadzie nie miały refleksji nad tym, czy prawo unijne jest dla Polski opłacalne, czy nie. Dziękuję.
Oczywiście bez ujednolicania formuły dokumentu można się na całym świecie rozmaitymi dokumentami posługiwać, więc nie jest to konieczne. Natomiast zwracam uwagę, że Europa była Zawsze silna i rozwijająca się, między innymi dlatego, że kraje Europy ze sobą konkurowały. Każdy, kto rozumie ekonomię czy nawet sport, wie, że konkurencja powoduje podwyższanie jakości tego, co konkurencji podlega. I warto też, żeby dla dobra Europy, żeby kraje Europy konkurowały swoimi prawami. A to, ta regulacja to jest kolejny przykład ujednolicania prawa we wszystkich krajach Unii Europejskiej, co likwiduje tą konkurencję, która jest właśnie tak korzystna. Niedługo będziemy mieli powoli ujednolicany system podatkowy. Już są pierwsze unijne podatki wprowadzane i kolejne w planach. To wszystko prowadzi w bardzo złym kierunku. I mam pytanie, ile będzie kosztować wdrożenie tej ustawy? Dziękuję bardzo.
Konfederacja, wolność i niepodległość.